No hello kochani, witam Was oficjalnie w weekly vlogu, który mam nadzieję, że tym razem będzie ciekawszy niż poprzedni. Jestem pozytywnie nastrojona, ogólnie mam dobry humor i czuję się dobrze. W poprzednim tygodniu było gorzej, bo codziennie czułam zmęczenie, codziennie byłam zmulona, w ogóle nie wiem, jak ja funkcjonowałam w poprzednim tygodniu, więc to był cud, że ja cokolwiek dla Was nagrałam. Yy, natomiast byłam dzisiaj w Decathlonie i kupiłam dwie randomowe rzeczy. Pierwsza z nich ciężarki, które były mi już potrzebne od dłuższego czasu, gdy zaczęłam ćwiczyć właśnie pilates z by Lizzie, który ostatnio Wam polecałam. Ona ma w każdym praktycznie treningu albo ciężarki, albo piłeczkę, taką większą piłkę. Więc stwierdziłam, że kupię sobie jeden kilogram na rękę i będę trenować. Mimo tego, że jest to mało, jeden kilogram to wiecie, zawsze coś, a lepiej to niż taką wodę, całą butlę wody trzymać i wtedy te ręce tak obciążacie i wtedy mnie tak skurcz łapie w tym kciuku. Więc mam ciężarki w końcu i mam piłeczkę taką kolczastą, nad którą zastanawiałam się od dłuższego czasu, bo y, codziennie rano robię sobie drenaż limfatyczny, czyli masuję tutaj, masuję tutaj, żeby pobudzić sobie całą twarz przed masażem twarzy gua sha, ale dodatkowo masuję sobie nogi. I y, już Wam pokazuję, w których punktach y, babeczka, która robi, robi mi ten masaż, drenaż limfatyczny całego brzucha, y, poleciła masować. Jak macie kolano, to tutaj pod kolanem macie pierwszy punkt, który pobudzacie, a drugi, słuchajcie, to pachwiny. To są dwa punkty, które pobudzacie masując, żeby po prostu później mm, masować sobie nogi. I ja polecam Wam na przykład ten masażer, ja go stosuję codziennie przed pójściem pod prysznic na sucho. Natomiast pod prysznicem dodatkowo szczotkuję się też szczotką na sucho, ale już pod prysznicem typowo, żeby po prostu ten naskórek jak będzie mi schodził, no to żeby już został pod tym prysznicem, a nie na ziemi. No ale stwierdziłam, że nie masuję sobie w ogóle stóp, a często mam takie skurcze w stopach i czuję, że one są spuchnięte, więc ta piłeczka będzie idealnym rozwiązaniem. Po prostu kładziecie ją i masujecie sobie stopę o nią, wiecie, o co chodzi. I to jest takie przyjemne, teraz w ogóle jak robię, ja kocham masaż stópek. Ogólnie <laughs> mogłabym mieć masowane stopy codziennie, cały czas, więc ta piłeczka to będzie zbawienie dla mnie, coś tak czuję. No i za całość zapłaciłam siedemdziesiąt złotych, więc troszkę dużo jak na takie duperele, powiedzmy, ale w końcu je kupiłam, były mi potrzebne i mam nadzieję, że będę teraz cisnąć z treningami pilatesu i będę się czuć lepiej. Ale zasiadłam tutaj do Was nie tylko z tego względu, bo robimy unboxing rzeczy ze Stanów. Paczka od moich rodziców, która została przekazana i właśnie dzisiaj ją otrzymałam. Pamiętam, że poprosiłam o kilka rzeczy, ale nie pamiętam, co dokładnie to było. Plus może rodzice coś dorzucili od siebie. I don't know. Zobaczmy. Okej. Pierwsza rzecz Czyli moje ulubione chipsiki, w sumie takie krakersy, pita chips, czyli baked pita bread sprinkled with sea salt. To są po prostu kawałki pity mm, pieczone z solą i to jest, to jest przepyszne. Jak ktoś lubi hummus, no to do hummusu genialne. Ja nie przepadam, plus nie mogę jeść hummusu, więc to mi odpada, ale jakiś bowl z kurczakiem albo łososiem, albo gdziekolwiek, gdzie są węgle, to ja dodatkowo dorzucam sobie garść tego. No i to, że chrupie, robi naprawdę dużo. Kolejna pyszna rzecz. Ja jestem od tego uzależniona i nie wiem, czy to był dobry pomysł, żeby rodzice mi to kupowali, ale sama o to poprosiłam, więc, więc będzie moja wina. To są y, precelki, które są wypełnione masłem orzechowym i to jest ultra popularne w Stanach. Nie wiem, dlaczego w Polsce nigdzie tego nie mogę znaleźć, ale tutaj mamy wersję zdrowszą, bo ona jest ze sklepu Whole Foods i oni tam mają lepsze składy, lepsze takie, wiecie, mniej przesolone, mniej ulepszone te rzeczy, więc tutaj jest naprawdę spoko skład, a jest to naprawdę genialna przekąska. No ja po prostu nie będę teraz tego otwierać, bo rozpoczęłam swoją y, dietę z niskim indeksem glikemicznym, także na razie mi to odpada, no ale cóż. Wzięłam na zapas. Prosiłam rodziców też o moje ukochane batoniki, które zawsze jem w Stanach. To są batony proteinowe, które y, mają w całości dwieście kalorii. Dosłownie każdy batonik ma dwieście kalorii, a jest naprawdę spory i ma dwadzieścia gram białka. Tak, każdy ma dwieście kalorii i każdy ma dwadzieścia gram białka. Tutaj mamy smak chocolate dove, tutaj salty peanuts, mm, cookies and cream, a ostatni caramel i yy, ten orzech nerkowca. Więc y, będziemy testować ten cookies and cream, bo, bo, bo pozostałe znam i testowałam. Mój ulubiony to jest ten słony orzeszek. Więc jak będziecie kiedyś, no to polecam. Widziałam, że te batony są w Kopenhadze, ale nie każdy smak. No i też z trochę innym składem i makro. No i coś jeszcze tutaj mam. Tutaj jakaś halloweenowa, <gasps> halloweenowa maseczka, patrzcie. I tutaj się tak wygląda jak kościotrup. Ale śmieszny, widzisz? Halloweenowa maseczka. Ej, zarąbiste. Szkoda, że nie ma już Halloween, ale zrobię sobie. Ja kocham maseczki. Także thank you, mamo, zapewne. I ostatnia rzecz. Mm. <gasps> Ej, ale fajne. To są takie chłodzące pod oczy. Ja czegoś takiego nie widziałam w ogóle nigdzie w Polsce, ale zapewne wkłada się to do lodówki i rano się po prostu nakłada na oczy, żeby mieć schłodzone i wiecie, lepsze krążenie i tak dalej. Ja lubię takie rzeczy. Można na ciepło, na, na zimno albo na ciepło jest pokazane.
Hmm, jak takie termoforki, więc mega fajne rzeczy. Dziękuję rodzice i yy, co, polecam. I w ogóle jak nagrywałam Wam jakoś w styczniu haul zakupowy ze Stanów, jak tam wróciłam od rodziców, no to tam Wam pokazałam dużo rzeczy, które polecam i wszystkie te, które tutaj zobaczyliście do jedzenia, tam były. <laughs> Więc to są takie moje go-to. Wiadomo, że są jeszcze jakieś rzeczy, które polecam, na przykład masło orzechowe, ale ja mam jeszcze jego trochę w zanadrzu. Tak czy siak, taki haul zakupowy. Dziękuję rodzice. Dzisiejszy dzień po prostu rozpoczął się w biegu i tak też chyba pozostanie do końca po prostu wieczoru. Właśnie się maluję, bo za jakieś na szczęście pół godziny, a nie pięć minut przychodzi Gabrysia do mnie. Nie wiem, czy ją kojarzycie, może ją kojarzycie. Później stwierdzicie, czy znacie Gabrysię, ale myślę, że tak. Zaprosiłam ją do wspólnego gotowania, ponieważ z racji, że mój e-book tuż tuż, to postanowiłam, że będę zapraszać swoich znajomych, którzy też działają w internecie i będziemy sobie gotować jakieś fajne przepisy. Jest to też gdzieś tam kontynuacja tej mojej serii z gotowaniem jesiennym comfort foods, ale wiadomo, większość przepisów tego typu znajdzie się w e-booku, więc tam też będę Was zapraszać bardzo serdecznie. No i Gabrysia wpada i będziemy robić ciacho. A co to za ciacho? W planach był orzechowiec, ale okazało się, że orzechowiec się mega długo robi, więc yy, zapomniałam, że mam tu bronzer. No i będziemy robić ciasto bananowe, ale z solonym masłem i takim skarmelizowanym posmakiem właśnie banana. Wiadomo, wszystkie wydziwiane nazwy, ale zapewniam Was, będzie genialne, więc jak tylko nagramy przepis, ja mam nadzieję, że uda mi się też dzisiaj zmontować, no to szybko pojawiłby się na profilu, może nawet w tym tygodniu. Ale poza tym byłam rano u psychologa i dzisiaj po raz pierwszy we wtorek Dominik nie jechał do pracy, więc nie miałam podwózki i musiałam sobie to ogarnąć sama. I na początku pomyślałam, że pojadę do Warszawy prosto pod, yy, pod miejsce, gdzie przyjmuje moja pani, czyli na Żurawią. Ale później patrzę, że czas z czterdziestu minut zaczął się wydłużać do godziny i ja mówię, nie no, nie zdążę, więc jeśli to cały czas będzie się tak wydłużać, no to wolę gdzieś tam zostawić auto i sobie pojechać po prostu dalej metrem. I tak też zrobiłam, zaparkowałam tam, gdzie zawsze, na Wilanowskiej, wsiadłam do metra, no i na spokojnie zdążyłam, miałam jeszcze pięć minut zapasu. No i z powrotem szybko gnam do domu, bo myślę, że Gabrysia będzie na jedenastą, bo tak się też umówiłyśmy. I głupio mi było przestawiać tą godzinę. Natomiast ona napisała, że będzie troszkę później, więc całe szczęście mogę na spokojnie się ogarnąć. A jeszcze przed chwilą załatwiałam sprawę związaną z moją stroną internetową, która, słuchajcie, jest już praktycznie gotowa.
Ale musimy podpiąć bramki płatności, żebyście mogli płacić blikiem, bo to jest dla mnie najważniejsze, no i różnymi tam innymi metodami. Dlatego cały czas jestem na łączach z panem Mateuszem, który w ogóle do mnie wczoraj przedzwonił. Ja się zlękłam na początku, bo jakiś nieznany numer do mnie dzwoni, więc od razu rozłączyłam, zadzwoniłam do swojego banku, spytałam, czy to jest ich numer. I tak, jest to ich numer, więc teraz normalnie z nim sobie rozmawiam i on mi wszystko po kolei mówi co i jak, jest mega pomocny, więc gdzieś tam mi mówi, co mam teraz zrobić, czego on potrzebuje ode mnie, więc wszystko tak naprawdę będzie gotowe w niecałe dwa dni, bo wczoraj i dzisiaj, dzisiaj już powinno być wszystko gotowe. A w międzyczasie muszę te wszystkie informacje przekazywać mojej pani, która robi mi stronę internetową. O czym mogę Wam już powiedzieć, bo pani Weronika, której powierzyłam robienie mojej strony internetowej, naprawdę spisuje się świetnie i wszystko robi tak, jak ja miałam w swojej wizji założone. Od razu mogę Wam powiedzieć, że gdzieś tam jest to współpraca barterowa, ponieważ ona mi robi stronę internetową, a ja chcę się podzielić ze światem i z Wami tym, jak ona super pracuje. Dlatego od razu Wam mówię, że pani Weronika, czyli Przystanek Internet, wykonuje mi właśnie taką stronę. Jak ktoś gdzieś tam w przyszłości potrzebuje takiej usługi albo będzie potrzebować, no to zapiszcie sobie koniecznie. Ja trafiłam na nią na Instagramie. Komunikacja też jest świetna, więc, więc wiecie, to jest mega ważne. Ja nie miałam pojęcia, jak wygląda komunikacja pomiędzy osobą, która robi stronę internetową, zajmuje się tym wszystkim od wewnątrz, a mną, która nie może tego przełożyć na realne działania, bo po prostu nie umie tego zrobić, a komunikacja z panią Weroniką jest świetna, więc naprawdę się cieszę na maksa. No i kurczę, mam nadzieję, że dzisiaj się dowiem, kiedy mniej więcej startuje ten e-book, bo już wszystko jest praktycznie ogarnięte. Chodzi tylko o to, żeby gdzieś tam złączyć to wszystko graficznie na tej stronie, jeszcze podpiąć wszystkie szczegóły, no bo już bramki płatności prawdopodobnie dzisiaj będą ogarnięte. No i ja wiem, że cały czas od miesiąca y, jest temat e-booka, ale słuchajcie, ktoś ostatnio mi powiedział, że kurczę, jesień się kończy, y, a jeszcze e-booka nie wydałaś, ale jesień cały czas trwa. Jesień trwa do końca grudnia, z tego co mi wiadomo. Nie wiem, kiedy rozpoczyna się wiosna. Na pewno e-book będzie w listopadzie. Ja, tak jak mówię, nic nie obiecywałam, bo nie wiedziałam, jak to wszystko się potoczy. Pierwszy raz wydaję coś tak dużego. Wiadomo, miałam trzy cztery lata temu styczność ze swoją stroną internetową pierwszą, z e-bookiem też, ale wtedy nie, nie przejmowałam się tym, kiedy on wyjdzie. To mi zajęło z trzy miesiące wtedy. A teraz chciałam to zrobić wszystko od połowy września do połowy października w miesiąc. Jest to mało realne, ale wierzyłam w siebie, także to, że wyjdzie e-book w listopadzie, to jest i tak świetny wynik. Więc ja się cieszę i mam nadzieję, że Wy również, bo dopiero listopad jest w moim odczuciu takim cozy miesiącem, w którym można sobie pogotować, odpalić świeczkę, odpalić jakiś film, na przykład Harry'ego Pottera, więc moim zdaniem listopad jest jeszcze lepszy niż październik pod tym względem e-bookowym. Także zalatane moje ostatnie dni, ale od wczoraj czuję się świetnie, także mam nadzieję, że ta dieta z niskim indeksem glikemicznym, którą zaczęłam stosować, mi służy, ale na razie jest to dla mnie dosyć skomplikowane i mimo tego, że można większość rzeczy jeść i spożywać, to łączenie tego i planowanie jest ciężkie. Tym bardziej, że muszę teraz gdzieś tam patrzeć na ilość białka, tłuszczów i węglowoda-, i węglowodanów, dlatego zainstalowałam sobie Fitatu, żeby wpisywać to i patrzeć, czy nie ma za mało białka, czy nie ma za mało węglowodanów, czy nie ma za dużo tych węglowodanów, bo tak, wiecie, okiem ciężko to zbadać, a tak czy siak najprawdopodobniej kupię sobie catering, bo będzie to dla mnie ułatwienie, w szczególności w tym okresie, gdzie się dużo dzieje i nie mam aż tak dużej możliwości patrzenia na to po prostu, yy, co gotuję i jeszcze liczenia tego wszystkiego, bo jest to naprawdę upierdliwe. Tak czy siak, słuchajcie, bardzo się cieszę, bo czuję się mega dobrze, czuję się, mimo tego, że wstałam o siódmej wyspana, pełna energii i nie zajeżdża mnie w ogóle zmęczenie. Nie wiem, czy jeden dzień ma na to wpływ i jest to realne po jednym dniu spożywania właśnie takich produktów i jedzenia w taki sposób, ale może, może ma to mnie zachęcić do dalszego stosowania diety yy, z niskim indeksem glikemicznym? Może. Jeśli tak, to ja jestem za. Idę w to i brnę dalej. Słuchajcie, umówiłam się na badania, tak jak Wam gdzieś tam wspominałam, już nawet nie wiem gdzie, te, które miałam zrobić przy podejrzeniu insulinooporności, przy podwyższonej leptynie, czyli S H B G, androstendion, D H E A S O cztery, testosteron i dihydrotestosteron, czyli D H T. I ja myślałam, że one są darmowe. I ja się umówiłam, słuchajcie, na przyszły poniedziałek, ale doszłam do wniosku, że kurczę, może warto zapytać, czy, czy one są w cenie tej konsultacji, za którą zapłaciłam, czyli trzysta złotych. I okazuje się, że nie, że badania kosztują pięćset złotych, więc out, wypisałam się i po prostu zrobię to na swoją rękę albo po prostu przy, albo po prostu w przychodni, bo gdzieś tam mam skierowanie, więc może to jest możliwe przy zapisaniu się na, na po prostu publiczne badania, nie mam pojęcia, zobaczymy. Albo po prostu u pacjenta, tak jak robiłam ostatnio, bo ja ich uwielbiam, no ale what the fuck? Żeby płacić trzysta złotych za wizytę, na której się gówno dowiedziałam i jeszcze płacić za te badania. Aczkolwiek dzisiaj dzień drugi diety z niskim indeksem glikemicznym i trzymam się dobrze. Mam na myśli to, że jakoś udaje mi się komponować posiłki. Czuję się bardzo dobrze, nie jestem głodna, jestem też najedzona i nie mam jakichś takich zjazdów po posiłku, więc jest naprawdę bardzo dobrze. Tyle, że Nie wytrzymałam i zamówiłam sobie catering, więc od piątku, piątek kolejny będę miała w poniedziałek, yy, będę miała dietę, która jest typowo z niskim indeksem glikemicznym, żebym po prostu nie musiała się martwić o te gotowanie i komponowanie posiłków w momencie, gdy mam tyle na głowie. Więc to jest idealny moment na to, gdy zobaczymy, czy się dobrze po niej czuję, no to myślę, że wtedy już mm, po tym szalonym okresie będę normalnie jadła wszystko przygotowywując sobie sama, ale tak, póki mam możliwość, no to wzięłam sobie catering, który za trzy tygodnie wyniósł mnie jakieś siedemset złotych. Więc tak jak zakupy na tydzień wynoszą mnie dwieście złotych, tak tutaj mam za trzy tygodnie, poza weekendami, siedemset złotych, coś takiego. Więc jest naprawdę super. Yy, uważam, że dużo mi odejdzie yy, z tego względu i będę miała więcej przestrzeni na różne rzeczy. A tak to może nauczę się troszkę gotować w ten sposób, zaczerpnę inspiracji. No i myślę, że będę Wam pokazywać, jakie tam są fajne posiłki. Taki mały update ode mnie, bo po prostu siedzę załamana, gdy usłyszałam tą cenę, że to nie jest w cenie w ogóle konsultacji. Poza tym, że byłam dzisiaj cały dzień na mieście, miałam ważne spotkanie, później miałam szybki event, spotkałam się z Agatą, wróciłam i od tamtego momentu cały czas ogarniam e-booka i mamy to. Jest gotowy e-book, cały jest gotowy, mam go tutaj w telefonie, mam go na laptopie, podesłałam już trzem osobom i po prostu jaram się na maksa, także oficjalnie zdradzam Wam datę premiery mojego e-booka. W środę dwunastego listopada o godzinie dwunastej ruszamy z moim e-bookiem Jesienne Comfort Foods. No ja po prostu się nie mogę doczekać, aż to zobaczycie. I co prawda <laughs> dwie osoby już kupiły tego e-booka, nieświadomie, ja nawet sama nie miałam o tym pojęcia, że jest taka możliwość, ale w momencie, gdy moja strona przez chwilę działała, a były podpinane bramki płatności, bo żeby bramki płatności były podpięte, no to strona gdzieś tam musi być otwarta, mimo tego, że gdzieś tam cały czas może być w produkcji. W tym czasie, jakimś cudem, jedna osoba kupiła e-booka, w tym dodatkowo moja mama. I ja po prostu wczoraj miałam taką bekę, gdy moja mama napisała mi, że kupiła e-booka. Ja, ja tak się zastanawiam, what the fuck, co ty kupiłaś, gdzie ty kupiłaś, czy dostałaś w ogóle tego e-booka, bo z jakim cudem, skoro ja go jeszcze nie skompresowałam i nie załączyłam na tą stronę. I y, okazuje się, że rzeczywiście bramki płatności zostały zaakceptowane i w tym czasie właśnie dwie osoby kupiły e-booka, w tym moja mama. I otrzymałam już kasę, dlatego odesłałam od razu mojej mamie e-booka, wiadomo. Y, I osoba, która kupiła mojego e-booka, już z, się z tobą skontaktowałam, y, już wszystko jest pozałatwiane, y, po prostu podeślę jej go na maila osobiście w dniu premiery, jako pierwszej osobie po prostu. Także nie miałam świadomości, że jest taka opcja właśnie w przeciągu kilku w ogóle godzin. Bardzo przepraszam, ale już jest wszystko ok i słuchajcie, zapisujemy dwunastego listopad o godzinie dwunastej. Idealnie się składa. Także czekam na Wasze reakcje. Jeszcze w tym vlogu będę Wam troszkę mówić o tym e-booku, wiadomo. Chciałam Wam zdać info, że mamy to, mamy to. Laptop idzie yy, odpocząć, bo jest cały zgrzany i musi odzipnąć sobie. A poza tym, że słuchajcie, mamy e-booka, to mamy kolejne szczęście, ponieważ zamówiłam sobie nowy aparat. Zamówiłam sobie kamerę D J I Pocket trzy, Osmo, coś takiego. To ma taką długą nazwę, żeby nagrywać dla Was jeszcze lepsze filmy w lepszej jakości. Wiadomo, ta jakość jest bardzo fajna, ale ja potrzebuję takiej mojej kamerki, w szczególności miałam tutaj na myśli vlogmasy, które będą w tym roku i będą bardzo szczególne, ponieważ nie będą tylko z Polski, nie będą tylko z mojego miejsca zamieszkania. Na razie tyle Wam zdradzam, bo yy, kierujemy całą swoją uwagę na e-booka. Później Wam powiem co i jak, ale vlogmasy będą świetne w tym roku. Nie będą codziennie, ale za to będą naprawdę super. Więc y, musiałam zamówić sobie jakiś fajny sprzęcior do tego. Wiecie, zainwestować w siebie. Ja tak bardzo lubię. Uwielbiam kupować nowe sprzęty. Także mamy też nową kamerkę. Myślę, że możecie ją kojarzyć w ogóle, mm, bo ona jest naprawdę taka malutka. To jest taki pirdek i y, wszędzie zmieści się do torebki. Ja go zaraz sobie otworzę i będę y, patrzeć co i jak. Ja w ogóle nie wierzę, że ja teraz to robię o godzinie dwudziestej drugiej dwadzieścia trzy, bo dopiero skończyłam e-booka i tak się tym pochłonęłam, żeby to dzisiaj było skończone, że zapomniałam o tym. Więc jutro sobie to pewnie odpalimy, y, posprawdzamy, a może nawet nagram Wam coś z tego. A Wy jak macie jakieś pytanka, to wpadajcie, y, kochani, na mojego Instagrama, bo tam wstawię Wam najprawdopodobniej dzisiaj Q and A, czyli właśnie w niedzielę, gdzie możecie zadawać pytania dotyczące mojego e-booka, a jak nie dzisiaj, to jutro. Nie wiem, jakoś sobie muszę to rozplanować, także wyczekujcie i śmiało zadawajcie pytania, bo będzie cudownie, będzie pysznie i po prostu komfortowo na jesień. Także zmykam spać. Buziaki.
No włączyć, ja go wyłączę, bo i tak mi już nic. A mianowicie ustawienie ostrości oraz redukcji szumu. Ja to zmniejszam maksymalnie. Jeśli będę potrzebował ostrości, miałem jakby zapisane presety, czyli na przykład jeśli
Ja wyglądam już od jutra mam nagrywać.
Co?
Nic, nagrywam po prostu.
No hello kochani, widzę, że już wszystko jest ogarnięte. Będziemy testować w takim razie nową kamerkę. Dajcie znać, czy podoba Wam się też taka jakość. W tym momencie włączyłam taką opcję, że kamerka podąża za moją twarzą, także świetna opcja. Zobaczymy sobie od razu, jak obracamy ekran. Czy się dalej nagrywa? Wow, nagrywa się, patrzcie na to. Mam tutaj w ogóle taką y, aplikację odpaloną od razu właśnie, więc muszę sobie ją obczaić, co tutaj jest dokładnie. No i chyba jeszcze podłączę mikrofon. Spróbuję, spróbujemy sobie jeszcze na szybko z mikrofonem. Halo, halo, słychać mnie? No mam nadzieję, że mnie słychać. Oczywiście za chwilkę sobie zgram te pliki, no to zobaczę, jak wygląda dźwięk, ale potestujemy sobie. Tak, tak chyba za blisko. Tak chyba będzie ok. W razie czego sprawdzę, czy mnie słychać tu. Ale najlepiej myślę, że tak. Także kurczę, szykujcie się na fajne filmy. Ja będę teraz testować tą kamerkę i będę się starać ją ogarnąć, bo jeszcze jest kilka kwestii, które muszę po prostu zrozumieć. O, na przykład to, że ona się tak wolno, widzicie, przesuwa, ale to wszystko jest do ogarnięcia w ustawieniach. No i co? See you tomorrow. Pa, pa. No witam, witam. Zaczynamy kolejny dzień. Jak widać, zamówiłam catering, bo słuchajcie, ja od pięciu dni jem dosłownie to samo i brak mi w ogóle jakiejkolwiek inspiracji na te posiłki z niskim indeksem glikemicznym, więc tak stwierdziłam, że kurczę, jak wezmę catering, teraz jak mam ten taki burzliwy, burzliwy, tak się mówi? No może nie burzliwy, ale po prostu bardzo dużo rzeczy mam na głowie związanych z e-bookiem i tak dalej, więc catering sprawdzi mi się idealnie. Wzięłam do końca listopada, bez weekendów, więc spoczko. No i jestem ciekawa, co my tutaj będziemy mieli. Ja zawsze biorę opcję y, do wyboru, żeby móc wybierać sobie posiłki, żeby nie były one narzuc- narzucone, a w wersji właśnie z niskim indeksem glikemicznym są do wyboru po trzy na każdy posiłek. I ja mam śniadanie, obiad i kolację, bo ja tych takich podwieczorków albo drugich śniadań nie za bardzo lubię, bo to jest takie dociskanie na siłę, gdzie na przykład kawałek ciasta bez cukru ma trzysta kalorii, a ja mogę sobie zjeść jakiegoś, wiecie, to ciastko z Frank and y, Oli i ono ma mniej, więc ja wolę coś takiego i będę sobie po prostu jadła tą taką przekąskę plus pewnie kawy ze dwie albo jedną y, lub maczę. No i zobaczmy, co mamy w środku w ogóle. Pamiętam, co wzięłam y, akurat na śniadanie. Dalej niekoniecznie. Gofry z mąki orkiszowej, mus jagodowy bez cukru i serek. Proszę, czy będzie mnie? Bo to podąża za moją twarzą, jak widzę. <laughs> Ale yy, tak to wygląda. Indyka po toskańsku z parmezanem, suszonymi pomidorami i szpinakiem. Do tego pełnoziarniste orzo. No właśnie, ja tutaj muszę jeść pełnoziarniste rzeczy, słuchajcie.
Eee, I nawet makaron pełnoziarnisty. Nie mogę kukurydzianego w niskim indeksie glikemicznym, a ja nie lubię pełnoziarnistego makaronu. Ryż kocham, a ryż to mam, wiecie. No dobra, tak to wygląda. Później pokażę Wam bliżej. No i kolacyjka, która jest jakaś duża, wow. Stwierdziłam, że będę brała większe kolacje, bo tam jest też możliwy wybór y, rozmiaru i to chyba był dobry wybór. <laughs> Kolacja, leczo z papryką, pieczarkami i serem bursztyn. Do tego chleb owsiany. Także brzmi pysznie i będę sobie cały dzień zajadać. Zrobię sobie właśnie do tego śniadania teraz pewnie matchę albo kawę, nie wiem. I muszę się poduczyć angielskiego, bo słuchajcie, tydzień temu zaczęłam lekcję angielskiego z native speakerem. Co tydzień w piątki będę miała zajęcia. Kurczę, przez tydzień nie miałam czasu się poduczyć i zrobić zadań, więc ja teraz do dwunastej będę musiała sobie siąść i coś tam zobaczyć, ogarnąć. No i tak, trochę mi wstyd, bo ja raczej nie zostawiam takich rzeczy na ostatnią chwilę. W szkole też tego nie robiłam, no może gdzieś tam pod koniec liceum, ale po prostu, po prostu mam zapierdziel, a, a co zrobię? No, no nic nie zrobię. W ogóle wczoraj Wam pokazywałam, tak wiecie, na przybitkach tylko i wyłącznie, jak wygląda moja stacyjka do kawy i matchy, bo w końcu przyszła mi półeczka i y, mogłam sobie to wszystko poukładać. Wszystko, co wcześniej przyszło i leżało, po prostu czekało, aż będę mogła to na tym położyć. Także look at this. Tutaj mamy stację do matchy i patrzcie, jakie to jest urocze. Takie kokardki zamówiłam, ala ceramiczne. W sumie zamówiłam jedną, a przyszły mi dwie, więc tak sobie postawiłam na, na ten patyczek. Do tego mamy moją ukochaną czarkę od Lwia Ceramics, od dziewczyn, które mi wysłały i tutaj czasen. Mam też taki mini wazonik, bo to jest wazon, w którym stwierdziłam, że włożę sobie po prostu słomki, bo gdzieś tam widziałam to na TikToku i uroczo to wygląda. Na dole mamy stacyjkę do kawy i tutaj mamy kawę po prostu taką obecną, którą sobie wsypuję do ekspresu. Tutaj mamy kubeczek ceramiczny, do którego włożyłam, już Wam mówię, co to jest. To jest taki, nie wiem, takie kolce, którym się jeszcze ugniata kawę y, stępowaną. A tutaj kolejny kubeczek, w sumie mój pierwszy, który kupiłam rok temu na Vlogmasach na targach. Też właśnie u dziewczyn od Lwia Ceramics, więc na maksa go lubię i w nim głównie piję kawusie. Tak też będzie dzisiaj.
Śniadanko też mam tutaj gotowe, więc sobie przekładam po prostu, przekładam tutaj i zabieram jeszcze Was wraz z kawusią. Love it. Zajebista jest ta kawa z tego ekspresu. Serio.